Planom Trzeciej Drogi w kontekście rozwoju naszego subregionu, miasta Tarnowa. Na ostatnim spotkaniu mówiłem o roli i znaczeniu Tarnowskiej Akademii w rozwoju miasta i regionu, a dzisiaj chciałbym jakby kontynuować ten wątek, ale troszkę w innym kontekście. To, żeby młodzi ludzie tutaj chcieli studiować i zostawać tutaj w Tarnowie, ważne jest przede wszystkim to, aby potem po skończeniu studiach ci ludzie mieli możliwość podjęcia tutaj pracy. Pracy oczywiście bardzo dobrze płatnej, pracy, która będzie odpowiadała im kwalifikacjom. I tutaj bardzo ważne jest, aby powstawały strefy aktywności gospodarczej. Ja się czuję trochę takim arkuszerem strefy aktywności gospodarczej w Bochni, gdzie jest 63 hektary, zostało dzięki środkom europejskim przekwalifikowanych właśnie na strefę, w której w tej chwili działają, funkcjonują wielkie firmy czy korporacje międzynarodowe, jak chociażby firma Mabuchi, która produkuje silniczki dla General Motors. Tarnów nie ma terenów przemysłowych, czy ma tereny przemysłowe zdegradowane, które z jednej strony miasto próbuje rewitalizować, natomiast brakuje dużych obszarów, które mogłyby zostać przekwalifikowane na strefę i tam można było potem szukać inwestorów zagranicznych. Tarnów posiada część terenów, chociażby pod Górą Marcina, czy tereny, które są na tak zwanych polach kikowskich. Oczywiście tutaj, tak jak inni samorządowcy to procedowali, należy wykupić również tereny od prywatnych właścicieli, po to, żeby skomasować w jednym obszarze 50-100 hektarów ziemi. Dlatego, że dzisiaj jak mówimy o dużych inwestorach, firmach międzynarodowych, to oni nie zadowolą się 3 hektarami gruntu czy starymi halami, budynkami, które są zrewitalizowane. Oni potrzebują potężnych przestrzeni, które można wykorzystać pod działalność właśnie tą przemysłową. W związku z tym będziemy wnioskować o to we współpracy również z miastem Tarnowem, aby takie miasto, takie tereny nabyło, następnie aby te tereny zostały przekwalifikowane pod strefę aktywności gospodarczej, aby tam właśnie powstawały firmy. A to się dzieje w Małopolsce, mamy wiele takich obszarów, gdzie chociażby sąsiednie Gorlice, gdzie współczynnik bezrobocia był bardzo wysoki, ale również dzięki tej strefie aktywności gospodarczej udało się i zminimalizować bezrobocie, ale również udało się rozwiązać problem, że młodzież zostaje właśnie w Gorlicach, w tym regionie, zarabiając tutaj dosyć znaczne środki finansowe. W związku z tym będziemy działać, będziemy pracować nad tym, aby właśnie tutaj w Tarnowie powstały duże strefy aktywności gospodarczej. Oczywiście to jest problem, dlatego że wszystko byśmy chcieli, aby to były tereny zielone, strefy czasu wolnego. To też jest bardzo ważne, ale żeby mieszkańcy chcieli zostać tutaj w Tarnowie, aby w przyszłości chcieli właśnie chodzić właśnie do tej przestrzeni czasu wolnego, to najpierw muszą dobrze zarobić, muszą tutaj zostać w Tarnowie, a wtedy zostaną, kiedy będą zarabiać nie najniższe wynagrodzenie, ale wynagrodzenie, które będzie ich satysfakcjonowało. To ja w tej sprawie tyle. Teraz poprosimy koleżankę, panią Monikę Augustyńską, Marczyk-Augustyńską, o swoją wypowiedź.
Dobry. Zadbamy również o szkoły, o to, aby szkoła była nowoczesna, przyjazna dla ucznia oraz przygotowywała do życia uczniów. Zadbamy o zwiększenie alokacji środków dla szkół zawodowych, na ich doposażenie, na pomoce dydaktyczne, na kursy i szkolenia zawodowe dla uczniów, a także staże i praktyki zawodowe u pracodawców, tak aby uczeń w każdej miejscowości miał równe szanse i równy dostęp do zdobycia zawodu upragnionego dla siebie. Zadbamy również o to, aby były środki z Unii Europejskiej dla szkół specjalnych oraz dla ośrodków szkolno-wychowawczych na specjalistyczne doposażenie, na zajęcia dodatkowe dla ich wychowanków oraz specjalistyczne szkolenia dla nauczycieli tychże ośrodków. A także będziemy realizować programy aktywizujące oraz integrujące seniorów, a także osoby niepełnosprawne poprzez realizację projektów uatrakcyjniających ich czas wolny. Dziękuję.
Pan Bukowiec.
Szanowni Państwo, żyjemy w trudnych czasach, w czasach, gdy za naszą wschodnią granicą toczy się pełnoskalowa wojna. Ostatnio rząd podał informację, pan wicepremier Władysław Kosiniak-Kamysz, że przygotowywana będzie ustawa o obronie cywilnej. Uważamy, że samorząd, w tym samorząd wojewódzki, powinien bardzo aktywnie włączyć się w przygotowanie i tak naprawdę w odbudowanie obrony cywilnej w naszym kraju. Jakie to mogą być zadania? To mogą być zadania wsparcia strażaków, ochotników w jeszcze większym zakresie. Strażacy ochotnicy, którzy na terenie regionu tarnowskiego stanowią bardzo dużą siłę, jeśli chodzi o pomoc w trudnych sytuacjach. Wielokrotnie sprawdzili się w ostatnich latach. Przypomnę tylko powódź w roku 1997 na naszym terenie, czy w roku 2010. Ostatnie lata to pandemia, pomoc mieszkańcom, to również właśnie kryzys ukraiński, pomoc uchodźcom, którzy do naszego kraju przybywali. W tych momentach strażacy byli zawsze na pierwszej linii działania. Potrzebne jest jeszcze większe wsparcie, zarówno na wyposażenie osobiste strażaków ochotników, na ich przeszkolenie, również na doposażenie i to w sprzęt ratowniczy, ale również sprzęt medyczny, choćby zakup ambulansów medycznych i również w remizy, które mogą stanowić takie ośrodki w trudnych czasach schronienia czy wsparcia dla mieszkańców. Chcemy również, żeby strażacy przygotowywali, szkolili społeczność mieszkańców do różnych trudnych sytuacji, w tym przeszkolenie medyczne, które powinno być zrealizowane właśnie w ten sposób. Będziemy chcieli w ten sposób poprawić bezpieczeństwo mieszkańców Małopolski i przyczynić się do tego, żeby czuli się oni bardziej bezpiecznie. Dziękuję bardzo.